Tak sobie chwilę siedzę i myślę, muszę przygotować te wtryskiwacze, żeby jutro kurier je zabrał, bo tutaj je mam. I tak uzgodniliśmy, że te wtryskiwacze damy do sprawdzenia, bo jak są wyjęte, to warto je sprawdzić, czy, czy jest wszystko z nimi dobrze. Także wysyłam je do Boscha, żeby je sprawdzili. Mam tutaj kartonik, spakuję ten kartonik, co dostałem łożyska. Też tutaj taka fajna jest folia bąbelkowa, to wykorzystam, ładnie zawinę, spakuję i wiadomo, trzeba wszystko sobie gromadzić, bo jak przyjdą tłoki, zrobimy szlify, głowice, trzeba będzie ten silnik zacząć składać, bo to temat taki no pilny, żeby to raz, dwa zrobić i temat zamknąć. No i jutro będziemy składali most, może coś jeszcze dzisiaj ruszę, ale wątpię. Most yy, i, i sprzęgła w skrzyni. Jutro nie mam wyjazdów, to tak trochę podgonimy, bo dzisiaj mnie nie było cały dzień, to tak też nie było w sumie co nagrać. Kabina do umycia jutro idzie. I tak to wygląda. Cały czas coś się dzieje, choć teraz mówię, w tym tygodniu trochę wyjazdów było, ale myślę, że już jutro będzie dużo lepiej. Zaczynamy składać mechanizm różnicowy. Wszystkie nowe łożyska. Tutaj pod wałek atakujący są łożyska te. To będzie to. Jeszcze musimy założyć podkładki dystansowe. Te, które były pod ten pierścień. A te małe łożysko idzie z drugiej strony od wału napędowego. Także trzeba ponabijać tutaj bieżnie. A łożyska na wałek atakujący. A ja tutaj nabijam łożyska na czopy. Jedno łożysko już nabite. Teraz nabijam drugie. Robię to w ten sposób, taka miseczka redukcyjna. Później łożysko. To już mamy tak, mechanizm złożony. Koło talerzowe dokręcone na sto sześćdziesiąt trzy i tutaj te śruby na sto pięćdziesiąt. Łożysko założone. Tu jeszcze musimy te łożyska założyć, nie? Mhm. To te kojo są. To będą, ja je wyjąłem, bo opakowania potrzebowałem do przesyłki. A ja tutaj już nabijam ostatnie te, co?
siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa, tak?
Ten rozmiar. Bo są cztery kupione. To to, nie? A ja to muszę jeszcze nabić. Najpierw nabijam tulejkę, miseczkę i to wszystko nabijam na klej do tych, do łożysk, do połączeń, mocuj-, klej mocujący. Gdzie ja mam ten położony koło?
Dobrze są zrobione te miseczki, bo fajnie ciasno wchodzą. To nie był ten. Dobra, i teraz trzeba założyć łożysko bieżnie. Muszę ją odtłuścić i też na klej. I teraz bierzemy tuleję do nabicia. Tam. To trzeba, żeby równo. Muszę to podłożyć na koniec te kołki, żeby nie sprężynowało. Ważne jest, żeby równo to prowadzić. Dobrze, że Kuba jesteś, to nam pomożesz. Co, trzeba wziąć to. A, śruby do tego jeszcze. Śruby. Śruby do czopów. A jedne są, tak?
Jedne są, tam nie ma.
To mogę używać go czepić w piździe?
Tak. No.
No a ta łapa to pójdzie kurwa młotem, czy trzeba koparą cisnąć ją?
Która łapa?
No to co się składa.
A, nie wiem.
Bo ja tym małym tukłem to żem się otukł i to zostawiłem, nie?
Nie, to lepiej koparką podjeść.
Dobra. To są y, dwunastki, nie? Dobra, tamte co mamy, to później sobie znajdę, tylko żeby to założyć. Tu. Drugą stroną. O, tak.
No tak.
Czekaj, gdzieś był ten wałek taki.
Yy, kurwa.
Biały.
To co? Tak słowo?
Czekaj. Co ciężko idzie? Nie, powinno krzywo chyba idzie, że... No, powinno wejść to. Idzie, idzie, to trochę obróć z boku trochę później, żeby zała- gwinty załapał. Dobra. Na wałku były śmieci. Tak, tak, to teraz tylko przymiar do tego. Do ustawienia luzu. No można dobić. Dobra, bo się już opiera o ten. To się śrubami ściągnie już. Dobra, teraz to już sobie poradzę, Kuba, bo ten. To już mi nie spadnie.
No, no.
Tutaj mi pokazuje, że jest y, za ciasno o dwa milimetry. Gdzieś miałem szczelinomierz. dwa milimetry dwanaście. Muszę wyjąć te sworznie i mam tutaj drugie sworznie bez y, podkładek, bo na tamte założyłem podkładki, bo mi się wydawało, że będzie za luźno, bo trochę wystawały trzpienie tutaj. Także muszę to jeszcze raz rozebrać. Teraz założę bez podkładek i zobaczymy, ile będzie potrzebne, a później podłożymy tutaj, żeby wyregulować pod sworzeń.
No teraz tak.
Bardzo ciasno?
No, stoi. Taką wyciągnąłem.
To najcięższa jest?
Mhm.
O, za ciasno teraz jest. To chyba będą musiały zostać, bo... Dobra, na razie to rozkręcę.
To już odeszło. Daj motkę, to będzie mi łatwiej.
No, wiem.
Zobacz, czy tam nie ma takiej podkładki właśnie.
Mhm. To ta z boku była odłożona?
Tak.
Tutaj.
Ty prawie się nic nie zmieniło? Którego ja wyciągnąłem z tego, tak? To miała podłożoną podkładkę. Szczelinomierz. Tu. Nie no, zmieniło się, bo teraz mi nie wchodzi. Jeszcze z dołu trzeba wyciągnąć. To jednak musi być bez podkładek, tak jak było. Jeszcze dół muszę odkręcić. Tu już mamy wyregulowany opór toczenia tych łożysk. Tutaj ma być w granicach jeden do sześciu niutonometrów opór toczenia. Tu się reguluje podkładkami. To zostało już wyregulowane. Teraz będziemy zakładali tutaj mechanizm różnicowy. Jeszcze musimy wyregulować opór toczenia mechanizmu i luz. W sumie luz, bo tu się reguluje dociskiem. Luz tylko musimy międzyzębny ustawić. Wkładaliśmy mechanizm już tutaj, żeby to już skręcić na gotowo. Się okazało, że nie pasuje, bo jest coś odwrotnie z zębami na wałku atakującym i na tym kole talerzowym. Tylko jeszcze musimy zobaczyć dokładnie co. Tak, ilość zębów się zgadza i to niby pasuje, a ten, tamten wałek do tego też pasuje. Są w drugą stronę zęby.
No do tego nie pasuje.
No nie, bo tu są w drugą stronę zęby, nie?
No.
To tu nie, nie założymy, to czyli tak jak tu widać, przytrzymaj to, Rafał.
Jest przesunięcie w osi. Dlatego nam to nie pasuje, bo na moście by musiało być tak. O. Jest, czyli na moście jest tak, nie?
Mhm.
Bo tutaj mamy, jak patrzymy na to, to jest oś jest tu i jest z tej strony, widzisz? A ten wałek jest z tej strony w obudowie, nie? O.
Od drugiej strony.
No, od drugiej strony, dlatego nam nie pasuje, nie? Ilość zębów ta sama, wszystko to samo. Z tym, że są zęby w drugą stronę, yy, w drugą stronę, jak to się nazywa? Wygięte, tak? I obudowa jest, wiesz, z przesunięciem w tą i dlatego tam to nie pasuje, nie? Na początku myślałem, że może wałek jest odwrotnie i to odwrotnie, nie? I dodatkowa robota. Musimy teraz zdjąć łożysko. Czas poświęcony był na wyregulowanie tego luzu łożyskowego, a trzeba to jeszcze raz rozbierać. Ale już namierzyłem inne, także zaraz będę zamawiał inne. A to reklamacja.
Tak ciasno idzie? No, to wiemy. Daj może tego.
Czekaj, no jeszcze...
To psiknij tym sprayu smarem, bo tym nie dojdzie tam. No co on tak zrobił ciasno? Smar? Masz?
O Jezu.
No, to psiknij, tutaj to będzie.
Kurwa.
Masz, masz.
Tu jest zmywacz, masz. No tak to jest na etapie montażu. Tutaj ładnie nam wchodziło, a tu już jest zrobione za ciasno. Musimy trochę poprawić tym listkówką. Delikatnie, bo za bardzo, za ciasno wchodzą te sworznia, żeby później je... A nie było większego krążka? Patrzyłeś? Ten taki zaokrąglony, co jest? Rosja przyjechał. I co tam? Jest wszystko? Zaraz zobaczymy. Elegancko. Zaraz wyciągniemy na warsztat. Eleganckie, nie? No tak, no bo takie, taka była umowa.
No i mamy to zmontowane, tylko nam jeszcze brakuje podkładek regulacyjnych, ale to się dokupi, to będzie już na ostatecznym montażu potrzebne, żeby to ostatecznie skręcić. A teraz składamy zwolnicę, znaczy zwolnicę, piasty. Musimy tutaj ustawić luzy na łożyskach. Jest kontener na złom, to przy okazji trzeba ze, spod stołu powyrzucać trochę rzeczy, które są niepotrzebne, bo się na tego nazbierało.
Okej?
I składamy tutaj
No tak już.
jedną piastę już. Będziemy ustawiali teraz opór toczenia tutaj. Łożysk. Co? Korbowód pokaż. To jest od John Deere'a. Od John Deere'a korbowód. Obrócona główka do wyrzucenia. A te koło?
Złom.
A to od siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt od skrzyni.
No. pięćdziesiąt. Jeszcze jedna jest na warsztacie tam. Tak.
To można wyrzucić. To jest półoś od, od ładowarki.
O, to ładowarki. Tam leży tylko druga część.
Albo to na pamiątkę powiesić, albo...
Tam leży druga część.
Nie.
Pamiątki obkręcone w koło.
To jest od pięćdziesiątki.
Od siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt Pro ukręcony wałek od tłumika główny napędowy.
Dawaj.
To się nazbierało.
To pan mówi od John Deere'a.
To będą od John Deere'a chyba, no. To wszystko złom.
No i to wywali się.
A, a to? Wiesz, co to jest?
To chyba jakaś ukręcona szpilka.
To jest od Scanii, od y, tego.
Kur... Od głowicy?
Nie, od y, czopów głównych. Od wału. Dlatego to się odkręciło pewnie.
Aha. Ja myślałem, że tam się korba urwa.
A czy korba się odkręciła, ale była też urwana jedna ta, nie?
Aha.
Zostało to i to, tylko to... No. To tu jeszcze, Kuba, jest to.
Kuba, jeszcze to. Czekaj.
Tą obudowę też można wyrzucić chyba, nie? Bo to... To do cezarki.
To jest od sadzarki. No to można wyrzucić.
Chyba że to zrobią nam. To musiał wziąć do Szczecinka to. To się zrobi.
To jeszcze Kubuś. To jest wek.
O. O, a już się zrobiło pusto tam. No. Tutaj nam brakuje tych. Też podkładek, żeby ustawić. Jedna strona jest ustawiona. Ładnie się obraca już. Tak jak powinno. Mamy za grube podkładki. Brakuje nam takich cieniutkich.
No i dzisiaj nam się udało tyle zrobić, że mamy to wstępnie złożone. Już wiem, że tutaj jakie podkładki muszę dokupić. W sumie tak, tutaj również. Tu mamy już ustawiony opór toczenia. Tutaj też podkładek brakuje, muszę dokupić cienkich podkładek, bo mamy za mało, nie ma jak wyregulować. No i największym tutaj problemem, który wynikł, to z tym wałkiem atakującym, że nie pasował. Także stanęło to wszystko, bo później tak, to włożymy, to dopiero później będzie można włożyć półosie, ale to wszystko chciałem sobie po, y, przymierzać, czy wszystko pasuje, bo to było dorabiane, sworznie dorabiane, przerabiane są te mocowania łożysk sferycznych, dlatego to wszystko trzeba wstępnie poskładać, poustawiać dociski, żeby to wszystko dobrze współpracowało. Także tu już na tym etapie mamy to poustawiane. Teraz tylko taki szybki montaż. Jeżeli się, no jeszcze trzeba będzie cały mechanizm ustawić, jak przyjdzie odpowiednie koło talerzowe i odpowiedni wałek atakujący. I później to już tylko taki montaż. Zakładamy uszczelniacze, wkładamy półoś, jedną, drugą. No i wszystko zmontowane. Jutro może przyjdą tulejki do wspornika i to się złoży. W międzyczasie Sebastian trochę tutaj powyciągał z tego, spod tego stołu, bo mamy kontener na złom i trochę robimy porządki sobie na gospodarstwie. A dużo rzeczy nam się nagromadziło, które idą po prostu do wyrzucenia i nigdy nie były potrzebne, tylko leżały i zajmowały miejsce. Także dużo w tym roku wyrzucę takich różnych rzeczy, które nam tylko zagracają. A ja tutaj sobie przeglądam te sprzęgła w skrzyni. Yy, rozebrałem wałek biegów parzystych i nieparzystych. Przejrzałem go, czy nigdzie nie jest pęknięty, bo miałem przypadek, że raz mi się tutaj ukręcił. Ale tutaj wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o tarczki i przekładki, to są jeszcze oryginalne. Nikt tego nie wymieniał. To jest po prostu w bardzo dobrym stanie. To jest idealne. Także to wszystko wraca na swoje miejsce. Zaraz to będę składał. Koła, zęby, wszystko tu jest fajnie. Tu tylko uległo zniszczeniu w zużyciu jedno sprzęgło. Części tutaj leżą od tamtego sprzęgła. I te sprzęgło. To wszystko, wszystko mam już kupione nowe. To będzie wymienione. To dzisiaj chcę to poskładać i nowe łożyska zamontować, ponieważ ta skrzynia była składana w poziomie i bardzo mocno są poobijane bieżnie były i koszyczki były takie pouszkadzane.
Dlatego łożyska wymieniam wszystkie na nowe, bo można by było je zostawić, gdyby to było poprzednim razem dobrze zmontowane, no to łożyska by można było zostawić, ale że ktoś to robił i tak to wszystko zostało poniszczone, poobijane, także chcę to spasować, żeby to było jak należy. Także przyjadę, przyjdę sobie zaraz, bo idę teraz sobie na przerwę zjeść i przychodzę zaraz i będę sobie te sprzęgła składał. Ten drugi wałek również to wszystko jest ok. Jak już miałem zdjęte łożyska, to mówię, zajrzę sobie tutaj do, tak jak tam, do tego kosza biegów parzystych, nieparzystych. Tutaj nawet już dalej nie rozbieram, bo to wszystko widać, że jest w porządku. Dmuchałem powietrzem, wszystkie sprzęgła się fajnie zaciskają. A tu jest reduktor. To wszystko jeszcze do umycia. Tam to już mam pomyte. To wszystko jeszcze do umycia pójdzie. I to poskładam dzisiaj. I jeszcze mam taki fajny pomysł. Dzisiaj Rosja przywiózł, bo wczoraj to w sumie zamówiłem. Przywiózł y, takie blachy, powyginałem. Y, czyli tak, arkusz sto dwadzieścia pięć na dwa i pół metra. Czyli tu jest sto dwadzieścia pięć. Y, I z jednego arkusza wyciąłem po cztery blachy. I tu mamy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. I zostało to pozaginane na pięć. I z tego będę robił regały, takie wózki, yy, po to, że jak coś rozbieramy, żebyśmy mogli tu układać części. A na boki tutaj są wycięte płaskowniki, takie pięćdziesiąt milimetrów i to będzie tutaj wszystko przyspawane. I te wózki będą na kołach. Cztery wózki wyjdzie, bo tak na próbę w sumie wziąłem, zrobię cztery. Cztery arkusze kupiłem, cztery arkusze mi powyginali, pocięli, powyginali, yy, i kątowniki. I kątowniki będą na cztery słupki. I to będzie w kształcie takiego, yy, trapezu, że szeroka półka będzie na samym dole, węższa i coraz węższa i ta najwęższa będzie, yy, u góry. Tak jak na przykład będę rozbierał silnik, to u góry mogę sobie wrzucać od głowicy na przykład, yy, rozrząd, yy, dźwigienki, lastki popychacza, załóżmy pokrywę. Niżej mogę już rzucić sobie tłoki, później pozostały element na dole miskę, bo jest większa. Taki mam pomysł, żeby to można było wszystko sobie fajnie segregować, żeby nie trzeba było tych rzeczy przekładać, jak na przykład remont trwa dwa trzy tygodnie, bo czekamy na części, rozbieramy ten silnik. To wszystko sobie składam na wózkach. Już tego nie przekładam do momentu, aż zaczynamy składać i kończymy remont.
Tak samo będziemy robić, jak będziemy naprawiali kombajny yy, do ziemniaków czy coś. To też mamy zawsze problem, że nie ma gdzie tego wszystkiego rozkładać, a tak będą takie wózki na kołach, że będzie można podjechać z jednej strony, z drugiej strony i wszystko sobie to rozkładać. Bo jest właśnie problem, że nie ma gdzie tych części kłaść, a jak położymy, trzeba je przełożyć, później to się pomiesza. Do tego dążę, żeby jak coś rozbieram, że jak już położymy, to to leży do momentu montażu. No i tu mam te słupki pocięte z kątownika. Jutro to pospawamy, tylko jeszcze brakuje mi kółek. I tutaj dzisiaj, jak jeszcze mi starczy czasu, choć nie wiem, będę chciał to wszystko ładnie przygotować też. Ale myślę, że te sprzęgła jak poskładam dzisiaj, to, to będzie już naprawdę dużo zrobione. A przy kabinie w sumie tylko zostały zdemontowane lampy i wycieraczki i na razie ta kabina czeka, bo dzisiaj mieliśmy ją umyć, ale padał deszcz i myliśmy tam inne maszyny, co innego się robiło, padał deszcz, także nic tutaj nie zostało w sumie zrobione. Jutro może się ją weźmie i umyję. Chłopaki przynieśli poduszkę dla kotów, żeby sobie tutaj jeszcze posiedziały w tej kabinie. I tak to wygląda. Także trochę tutaj nam się zrobi porządku. Jakbym tą skrzynię dzisiaj poskładał te sprzęgła, to może byśmy wałki powrzucali do obudowy. No zobaczymy, jak to wyniknie. No z takim czymś, no jak z mostem, gdzie, gdzie trzeba kilka razy rozbierać, yy, dawać podkładki, wyciągać yy, i tutaj jeszcze troszkę mieliśmy za ciasno, trzeba było to tam lekko liznąć, yy, żeby to tak nam wchodziło, żeby też trzeba tak zrobić, żeby to później można było myśleć o tym, żeby to można było później rozebrać. Bo jak zbijemy na chama, to, to nie jest też dobrze. I tak to wygląda. I to tu już trochę się zrobi więcej porządku, bo to się powywozi. I tu jeszcze myślę, że zrobię szuflady pod tym stołem, bo jest dosyć głęboko, jak tam z tyłu coś jest, to nie można tego wyciągnąć. Tak jak mam tam zrobione. No i tak to wygląda. A tutaj jeszcze tak mają dojść te uszczelniacze. Tutaj Rafał zaczął to rozbierać, ale nie szło mu. To zostawił i to będziemy musieli jeszcze zdjąć te piasty, żeby można było dojść do uszczelniacza. Ale uszczelniacze są już w drodze. Tu już nam trochę się zluzowało na placu. Trzeba będzie jeszcze tylko cały plac spłukać. Tu kontener na złom. Już prawie, że mamy pełny. Nazbierało się. Sadzarka do odczepienia, jedna i druga. Koła już są pozmieniane w ciągnikach. Rosja odczepił tego Lemkena. Yy, umył już wstępnie z Tigera.
Koła wąskie sobie tam leżą, też trzeba będzie gdzieś pod dach schować, żeby nie stały na słońcu. Steiger jest tak wstępnie umyty. Pierwsze co to demontaż będzie kół i uszczelnienie zwolnic musimy zrobić. I tutaj zrobić tulejki, tu i z tyłu. A później zobaczymy. No myślę o tym malowaniu, ale czy to zrobię wszystko w tym sezonie, to przed sezonem to nie wiem. Zrobię może tak jak było z tym czarnym siedemdziesiąt dwa dwadzieścia, że był robiony przez dwa lata. Część zrobiliśmy w jednym roku, a drugą część w drugim roku. To wszystko zależy, jak to nam pójdzie z czasem. Bo jeszcze jest pomysł, muszę układ wtryskowy przejrzeć tutaj, bo tu są pompowtryskiwacze. Tu nie było zaglądane, chcę zdjąć pokrywę rozrządu i zobaczyć, co jest tam, bo to nie było ruszane, żeby to wszystko sobie przejrzeć. Także maszyna czeka. Kabina tak samo. Jeżeli się nie uda skończyć w tym sezonie, to się yy, zimą zamontuje, tak? Bo no zobaczymy, jak to wyjdzie. Najważniejsze jest dla mnie to w tym remoncie, żeby robić w ten sposób, żeby tego ciągnika nie unieruchomić. Że jak będzie potrzeba, wziąć go do uprawy, żeby mógł dalej uprawiać.